Witam Państwa, Jan Bodakowski, Targi Książki Katolickiej Arkady Kubickiego. Jestem na stoisku wydawnictwa diecezjalnego z Sandomierza i tu zaskoczenie, które mieści się w Sandomierzu. I tutaj zobaczyłem świetną rzecz. To jest powieść Henryka Sienkiewicza pod tytułem Wiry. Jest to jedna z najbardziej zapomnianych, to jest złe słowo zapomnianych, to jest jedna z powieści, o których my nie mamy wiedzieć, że w ogóle powstała. Jest to powieść, która była współczesna dla Sienkiewicza i ma charakter stricte antysocjalistyczny. To jest miód na serce wszystkich polskich prawicowców, konserwatystów, antykomunistów. Henryk Sienkiewicz, który był jednym z tych polskich pisarzy, którzy wspierali między innymi ruch narodowy u jego początków, w tej książce niezwykle trafnie i niezwykle jednoznacznie negatywnie opisuje socjalistów jako jedną z najbardziej szkodliwych sił politycznych. Świetnie się to czyta i naprawdę wszystkim polecam wydawnictwo diecezjalne z Sandomierza, Wiry. Świetna powieść.